Ferenc Puskas to niewątpliwie jeden z najlepszych piłkarzy w historii, mózg i kapitan słynnej Złotej Jedenastki Gusztava Sebesa. Węgier osiągnąłby w piłce znacznie więcej, gdyby mógł w młodym wieku opuścić swój kraj i zostać zakontraktowany przez wielki zagraniczny klub. Chętnych na jego usługi nie brakowało, jednak ówczesna sytuacja polityczna u naszych bratanków była bardzo podobna do naszej. Piłkarze nie mieli prawa wyjechać z ojczyzny, by grać w lepszej lidze. Mimo to Puskas w wieku trzydziestu jeden lat dopiął swego i zasilił Real Madryt. Mało kto wówczas przypuszczał, że zdąży zostać klubową legendą, którą w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku będą żegnały tłumy. Puskasa podziwiał cały świat. Przez jedenaście lat od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku to na nim opierała się gra węgierskiej drużyny narodowej, która w tym czasie wywalczyła wicemistrzostwo świata w Szwajcarii. Rozegrał w niej osiemdziesiąt pięć meczów i strzelił osiemdziesiąt cztery gole. Jego reprezentacyjna kariera trwałaby zapewne znacznie dłużej, gdyby nie wydarzenia z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku. W październiku w Budapeszcie wybuchło bardzo krwawo tłumione powstanie węgierskie. Puskas powiedział wtedy dość i uciekł z kraju. Wielu rodaków uznało go za zdrajcę, a władze zakazały powrotu i gry w narodowych barwach. Osiadł w Hiszpanii. Przez dwa lata nie mógł zawodowo grać w piłkę. W tym czasie nabrał solidnej nadwagi i jego piłkarska dyspozycja stała pod wielkim znakiem zapytania. Mimo to w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku dostał szansę od wielkiego Realu Madryt. Jednym z nielicznych niezadowolonych z tego faktu był Alfredo Di Stefano, ikona i wielka gwiazda królewskich, który był pełen obaw, że przez Puskasa spadnie w hierarchii uwielbienia kibiców. Do Węgra przekonał się już po pierwszym treningu, po którym powiedział:
Jest niesamowity. Jego lewa noga potrafi zrobić z piłką znacznie więcej niż moje ręce.
Nowy nabytek otrzymał od włodarzy Los Blancos ultimatum. Musi stracić na wadze. Wziął to sobie bardzo mocno do serca i już po krótkim, intensywnym czasie był zdolny do gry. W pamięci kibiców utkwił przede wszystkim finał Pucharu Europy z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Na Hampden Park w Glasgow królewscy pokonali Eintracht Frankfurt siedem do trzech. Di Stefano ustrzelił hat-tricka, a Puskas karetę.
Węgier do dzisiaj pozostaje jedynym zawodnikiem w historii, który w finale Pucharu Europy, tudzież Ligi Mistrzów, strzelił cztery gole. Jego wspaniała kariera dobiegła końca dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, gdy miał trzydzieści dziewięć lat. W międzyczasie aż cztery razy został najlepszym strzelcem Ligi Hiszpańskiej, pięciokrotnie świętował mistrzostwo kraju i trzykrotnie zdobył Puchar Europy. W koszulce Realu wystąpił dwieście sześćdziesiąt dwa razy i strzelił dwieście czterdzieści dwa gole. Strach pomyśleć, jakie wykręciłby liczby, gdyby mógł trafić do Madrytu kilka lat wcześniej. Real pożegnał jednego z najwspanialszych napastników w swojej historii dopiero trzy lata po zawieszeniu przez niego butów na kołku. dwudziestego szóstego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku na Santiago Bernabeu Real z Puskasem w składzie pokonał Rapid Wiedeń cztery do dwóch. Nie wynik był najważniejszy, a fakt, że pożegnalny mecz znakomitego Węgra oglądało z perspektywy trybun niemal osiemdziesiąt tysięcy widzów. Dwa dni później na tym samym stadionie rozegrano starcie o najważniejsze klubowe trofeum w Europie. Milan pokonał Ajax Amsterdam cztery do jednego i sięgnął po Puchar Europy. Mogłoby się wydawać, że właśnie to spotkanie powinno znacznie bardziej elektryzować fanów piłki nożnej. Nic z tego. Na trybunach madryckiego giganta zasiadło zaledwie dokładnie trzydzieści jeden tysięcy siedmiuset osiemdziesięciu dwóch widzów. Towarzyski mecz, będący pożegnaniem Ferenca Puskasa, podkreślmy, rozegrany trzy lata po jego rozbracie z profesjonalną piłką, był znacznie większym i ważniejszym wydarzeniem niż finał najbardziej prestiżowych rozgrywek klubowych na świecie.